Polskie Linie Lotnicze LOT poprosiły o 1 miliard złotych pomocy publicznej ze strony Ministerstwa Skarbu. W jaki sposób doszło do tego, że przewoźnik, który miesiąc temu witał w Warszawie Dreamlinera, jest na skraju upadłości? Otóż w 2008 roku, kiedy nowa ekipa objęła władzę i wprowadziła swój zarząd do spółki, popełniono podstawowe błędy w zakresie zarządzania finansami. Zawarto wieloletnie kontrakty na opcje paliwowe, wskutek czego za 2008 rok spółka odniosła stratę 730 milionów złotych. Już potem się nie podniosła. Kolejne zarządy dokładały do tego następne błędy, chociażby eliminacja floty segmentu B737 i zastępowanie tego mniejszymi samolotami, co powoduje, że oferowanie lotu na liniach do Paryża, do Londynu, tam gdzie można zarabiać, jest mniejsze. Kolejny błąd to serwisowanie Dreamlinera zlecone brytyjskiej firmie Monarch. W tym przypadku te miejsca pracy, które mogłyby być tworzone w Warszawie, w spółce LOT AMS, spółce zajmującej się serwisowaniem samolotów, są de facto eksportowane do Wielkiej Brytanii. Dziś LOT prosi o opinię publiczną, o zgodę na pomoc publiczną, a my zastanawiamy się, co należy docelowo zrobić w locie. Kilka podstawowych kroków. Po pierwsze, doprowadzić do obniżenia opłat pobieranych przez lotnisko Okęcie. Po drugie, doprowadzić do obniżenia opłat pobieranych przez Agencję Żeglugi Powietrznej, ale potrzebne jest wyjście docelowe. W moim przekonaniu LOT należy wprowadzić do jednej z dużych grup europejskich lotniczych, Air France, KLM bądź Iberia, British Airways, na takiej zasadzie, że Skarb Państwa wniesie swoje akcje w locie do spółki holdingowej będącej właścicielem odpowiednio Air France, KLM bądź Brytyjczyków i Hiszpanów, w zamian za pakiet w kilku, kilkunastoprocentowy w tej firmie. I konieczne jest oczywiście wynegocjowanie porozumienia akcjonariuszy, statusu lotu w takim układzie. To trzeba zrobić. Ja mam jedynie wątpliwości, czy obecna ekipa w Ministerstwie Skarbu, jak i w spółce ma jakiekolwiek kompetencje do przeprowadzenia skomplikowanych operacji tego typu.